Cieszę się niezmiernie z tego, że Państwo w tak trudnym też dla samorządowców miesiącu czerwcu, kiedy też wiem, że Państwo u siebie macie podejmowane uchwały absolutoryjne, też przed wakacjami sporo spraw. Udało nam się właśnie spotkać w tym gronie i możemy tutaj Państwu też przedstawić informacje na temat działalności Związku Samorządów Polskich. Dzisiaj w Łomżyńskim Ratuszu spotkaliśmy się z samorządowcami, którzy wyrazili wstępnie chęć przystąpienia do Związku Samorządów Polskich. Jest to związek, który już funkcjonuje od kilku lat. Miasto Łomża jest w gronie samorządów, które zakładały ten związek. Również ja od samego początku działam w zarządzie Związku Samorządów Polskich. Same uczestniczenie w Związku Samorządów daje nam różnego rodzaju możliwości. To wspólnie jako samorządowcy możemy wypracować pewne pomysły, które później przedkładamy stronie rządowej. Tak jak zakładaliśmy związek, to było kilkanaście samorządów, tak dzisiaj możemy się pochwalić liczbą 130, więc w ciągu kilku lat naprawdę udało nam się zachęcić do współpracy kolejne samorządy i widzimy, że będzie ich jeszcze więcej po dzisiejszym też spotkaniu padły już konkretne nawet daty podejmowanych uchwał przez samorządy z województwa podlaskiego, które przystąpią do naszego związku, więc cieszy na pewno to, że i w województwie podlaskim, bo póki co to miasto Łomża, województwo podlaskie, Wysokie Mazowieckie oraz gmina Sokoły są w związku, a już myślę, że po dzisiejszym spotkaniu tych gmin będziemy mieli kilkanaście, więc dobra informacja. Na pewno ten nasz głos dzięki temu będzie jeszcze bardziej słyszalny w kraju. Miasto Łomża jest od kilku lat w związku. Udało nam się dzięki temu też pozyskiwać środki, bo tutaj aplikujemy też w wielu wspólnych projektach jako Związek Samorządów Polskich. To też dzięki temu i miasto Łomża jest znane w ministerstwach, bo jesteśmy zapraszani na różnego rodzaju spotkania z udziałem chociażby czy to premiera, czy też poszczególnych ministrów i też mam przyjemność reprezentować nasze miasto i przedstawiać głos samorządu miasta Łomża w różnego rodzaju spotkaniach, to różnego rodzaju też konferencje, na których miasto Łomża uczestniczy i propozycje, które też przedkładamy. To, co dzisiaj też wybrzmiało na tym spotkaniu, my jako samorząd Postulujemy chociażby zmiany w gospodarce odpadami. Uważamy, że te ceny w skali całego kraju są wysokie, można je zmniejszyć, można właśnie nie obciążać mieszkańców Łomży czy innych samorządów tymi cenami, tylko przekazać te opłaty chociażby właśnie do innych firm, które obsługują ten system gospodarki odpadami i moglibyśmy w jakiś sposób zahamować opłaty, które w ostatnich latach w kraju, bo w mieście Łomża póki co na razie naprawdę, jeżeli sobie spojrzymy na mapę, to tych opłat nie mamy aż tak wysokich jak w wielu samorządach, gdzie dzisiaj opłata chociażby w domkach jednorodzinnych no to jest 22 zł, chyba że ktoś kompostuje śmieci, no 20 zł, a są już samorządy nawet właśnie, które są w Związku Samorządów Polskich, gdzie ta opłata jest 35 zł, więc naprawdę tutaj widzimy, że ten system gospodarki odpadami bardzo mocno idzie w złym kierunku, tak? I my tutaj postulujemy te zmiany i głośno o tym mówimy, bo jest to głos samorządu.
Związek Samorządów Polskich powstał kilka lat temu, to był 2017 rok, z inicjatywy grupy samorządowców, którzy chcieli stworzyć taką organizację ponad podziałami administracyjnymi, czyli żeby w niej się znalazły i gminy, małe i duże miasta, i powiaty, i województwa, żeby to była taka organizacja reprezentująca głos wszystkich szczebli samorządów. I to się udało zrobić. Drugą bardzo ważną rzeczą było to, że to miała być organizacja, która nie jest nastawiona w kontrze do władz administracyjnych państwa polskiego, do rządu, ponieważ no niestety tak jest, że niektóre inne organizacje ogólnopolskie, samorządowe są generalnie w mocnej opozycji. A nam chodziło o to, żeby stworzyć taką organizację, która będzie współpracować, która no nie będzie kopią rządu, bo oczywiście my mamy też swoje krytyczne uwagi do niektórych działań, ale staramy się poprzez dobrą współpracę, konstruktywne nasze propozycje, postulaty, te prawo tak naprawiać, żeby ono było dla samorządów dobre. I takie stowarzyszenie udało się stworzyć. W przeciągu kilku lat staliśmy się już jedną z największych organizacji samorządowych w Polsce. W tej chwili współpracuje ze Związkiem Samorządów Polskich około 150 samorządów w całej Polsce. To jest wynik dający nam trzecie czy czwarte miejsce pod względem ilości członków samorządów w danej organizacji, a przypomnę, że inne te duże organizacje działają kilkanaście, kilkadziesiąt lat. My działamy 2-3 lata, także to jest wynik naprawdę, naprawdę dobry. No i warto przystąpić do nas, ponieważ po pierwsze dbamy o nasze samorządy, wspieramy je, staramy się odpowiadać też na ich problemy, ratować, kiedy są w trudnej sytuacji, a po drugie to, co powiedziałem na dzisiejszym spotkaniu, w jedności siła. Jeśli jesteśmy w jedności, nasz głos jest bardziej słyszalny niż jakby to był głos pojedynczych samorządowców z danych gmin.